Wszystkich, którzy pragną dojść do zdrowia oraz tych, którzy polubili mój, moją stronę na Facebooku Zielona Wyspa. Chcę Wam pokazać y, wspaniałe zioło, które nie dostaniecie w sprzedaży, bo jest, y, no, można się po prostu, jak dużo się zje, można się zatruć, dlatego nie ma. No i też dlatego, że jest to wspaniałe zioło na serce. Zawiera substancję strofantyna. Wpiszcie sobie w Google strofantyna i zobaczycie, że w Niemczech jest tylko dostępna lub homeopatycznie. Wydaje mi się, że specjalnie jest po prostu zablokowana, bo jest to wspaniały środek na serce. I pokażę Wam teraz to zioło. O, to jest właśnie ono. To jest właśnie to. Można go pomylić, bo jest bardzo podobne z, z takim ziołem. To jest ale chyba dziki rzepak. Trochę się różnią liśćmi, no i wielkością. Trochę też się różnią kwiatkami. A nawet też przed chwilą sprawdziłem, yy, smakiem się różnią. Ten jest łagodniejszy, a pszonak jest yy, bardziej gorzki. One tutaj grzyby rosną. Sceneria jest nieciekawa, bo to jest budowa. O, maszty też są. Ale na takiej glebie, która jest zruszona, to jest większa różnorodność niż na, nawet na łące, bo tu, o, tu mamy nawet ciekawe zioło, białuń, które wiedźmy brały i wydawało im się, że na miotle latały. Też ciekawe. Też fajne zioło. Także polecam pszonaka. Oczywiście w niewielkich dawkach. Ja zjadam mniej więcej o takie coś. No przed chwilą już zjadłem, to nie będę <laughs> jeszcze raz jadł. Ale o, taki czubeczek. Później zasuszam i tak po trochu, albo po parę tych. No żeby nie przesadzić. Bo ma lekkie trucizny, ale to, to mówię, w małych ilościach to jest, to jest wspaniały lek na serce. Także polecam i do następnego razu. Scenerii trochę lepszej sobie życzę i Wam.